Znalazłam piękny lubczyk jeszcze, który dodamy do naszej cudownej zupki. W dzisiejszym odcinku zupa z rydzów. To są rydze, które zebrałyśmy wczoraj i było ich bardzo dużo. I znalazłam w internecie przepis na zupę z rydzów, ale oczywiście ją zmodyfikuję od razu, bo nie mam wszystkich składników. I oczywiście mam własne pomysły. Rydze wczoraj przebrałam i wstępnie podsmażyłam na oleju kokosowym i dodałam soli i pieprzu. Tu jest piękna cebula z mojego ogródka. Wezmę kilka cebul i będę ją podsmażać w garnku, w którym następnie przygotujemy zupę. Na dno garnka wlałam oliwę z oliwek, z drugiego tłoczenia oczywiście. E, mamy tu białą cebulę i czerwoną, mniej więcej około pięciu średnich cebul. Zaraz posolimy, popieprzymy i dodamy przyprawy. Dobra, mamy ziele angielskie, liść laurowy, goździki, trochę pieprzu i trochę soli. I idę do ogrodu szukać, czy jakaś marchewka się ostała. Czy mamy jakąś tutaj... Ja nie wiem, czy to się do czegoś nadaje. Czy lepiej ją zjeść po prostu. Mm. Ta marchewka jest trochę za mała. Poszukam jeszcze. Mmm, jaka piękna marchewka. Jednak coś będzie w tej zupie. Okej, jakieś marchewki się znalazły. Pietruszką będę musiała się posilić sklepową. Tutaj mamy marchewki ogrodowe, jedną skromną pietruszkę i jedną trzecią selera. Zaraz dorzucimy do zupy. Tutaj dorzuciłam warzywa i zaraz dorzucę część grzybów, żeby się razem poddusiło i pójdę szukać ziemniaków. Rydze dodane, teraz to się chwilę razem podusi i w osobnym garnuszku zrobię bulion i zaleję to bulionem za moment. Mam osobny garnuszek, do którego wrzucamy dwie kostki. Ja używam Rossmanna. Nie jest to reklama, ale jakby Rossmann chciał się reklamować, to zapraszam. Bulion jest i go tutaj wlewam. Ale paruje wszystko pięknie. Dobra, i dorzucamy do tego ziemniaki. Ziemniaków wzięłam trzynaście średnio dużych, zaraz zobaczymy. Mamy pierwszą porcję pyrków. Będzie się to już gotować w tym wywarze. Ostatecznie w naszej zupie zmieściło się jedenaście ziemniaków i dodałam jednak wszystkie rydze. I teraz będzie się gotować pod przykryciem. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Potem będziemy jeszcze doprawiać. A, jeszcze lubczyk. Moja wesoła asystentka wrzuci lubczyk. Dziękuję, wesoła asystentko. Okej, tak to wygląda. Jest rzeczywiście wyśmienita.